Dzień dobry, zapraszam na chorzowski serwis informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Nagroda za odwagę. Remont estakady na półmetku. Dzień Edukacji Narodowej. Targi Informacji Zawodowej. Samoobrona dla kobiet. Turniej strzelecki dla niewidomych. Koszykarskie derby dla Gliwic. Clearex przegrał z Rekordem. Dwaj młodzi chorzowianie zostali nagrodzeni przez magistrat za udaremnienie napadu na bank. Do napadu doszło 10 października. Bez chwili zastanowienia za sprawcą do pościgu rzuciło się dwóch braci.
Ci panowie, ci dwaj młodzi ludzie wykazali się wyjątkową odwagą, wyjątkową determinacją, która spowodowała, że został ujęty bandyta, który napadł na bank.
Bracia otrzymali nagrodę finansową z rąk prezydenta miasta, przedstawiciela banku oraz policji. Zdaniem śląskiego komendanta wojewódzkiego policji Dariusza Działo, mężczyźni zasługują na szacunek i pochwałę.
Oni po prostu zrobili to pod wpływem emocji, z chęci niesienia pomocy drugiej osobie. Zareagowali na zło.
Jak mówią sami bracia, nie czują się bohaterami, a ich zachowanie było efektem adrenaliny.
Była to chwila, no nie wiem, adrenalina wzięła swoje, tak jak już wcześniej mówiliśmy. Wydaje mi się, że postąpiliśmy słusznie, no i dlatego pobiegliśmy. No złodziej ukradł pieniądze.
Nie czujemy się bohaterami. Tak jak z bratem uważamy, że tak powinniśmy postąpić. Wydaje nam się, że słusznie postąpiliśmy.
Trwa przebudowa estakady w Chorzowie. Prace potrwają do połowy 2013 roku. 18 października miało miejsce zdanie techniczne kolejnego fragmentu jezdni, który od 19 października jest czynny dla kierowców. Chodzi o wyremontowany zachodni odcinek estakady.
W 8 miesiącach wykonaliśmy ponad połowę pracy, bo to już przekroczyliśmy połowę. Kierowcy, bo to jest bardzo istotne, odczują, korzystając z obiektu, tak jakby właściwie poruszali się po nowym obiekcie, bo wszystkie urządzenia, wszystkie materiały to są rzeczy nowe, których dotąd nie było, i bariery energochłonne, ekrany akustyczne.
Ten remont przebiega zgodnie z planem. Nie ukrywam mojego zadowolenia w związku z tym, że firma dobrze się wywiązuje ze swoich zobowiązań. Na razie terminy są dotrzymane. Widzimy również zupełnie inną jakość niż ta, która była do tej pory. No, wzbudza to niewątpliwie emocje pozytywne, że będzie bardzo ładny obiekt inżynieryjny, mostowy w naszym mieście, którego się nie będziemy musieli już wstydzić, tak jak do tej pory.
Całość inwestycji związanych z estakadą kosztuje 37 milionów złotych. 15 października w Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się miejska uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Prezydent Andrzej Kotala przyznał 39 nagród wyróżniającym się w pracy wychowawczej, opiekuńczej i organizacyjnej nauczycielom i dyrektorom chorzowskich szkół. Podczas spotkania wręczono również akty stopnia nauczyciela mianowanego, które zakończyło uroczyste ślubowanie.
Niewątpliwie mamy kadrę o bardzo wysokim poziomie przygotowania. Sądząc po tym, jaki wysoki wskaźnik nauczycieli dyplomowanych, mianowanych, tych najbardziej doświadczonych Również profesorów oświaty, to jest rzadkość, ale w tym roku kolejny chorzowski nauczyciel otrzyma to honorowe wyróżnienie, zostanie mianowany przez ministra edukacji profesorem oświaty. To jest najwyższy stopień honorowy, jaki można osiągnąć. Jest to pan dyrektor, zastępca dyrektora w Akademickim Zespole Szkół Ogólnokształcących, pan doktor Marek Piętka. Także to jest dla nas szczególne, szczególne wyróżnienie.
Uroczystość uświetnił koncert Marty Król. 17 października kilkadziesiąt instytucji edukacyjnych z województwa śląskiego miało okazję zaprezentować się na targach informacji zawodowej i wolontariatu. Była to już 12. edycja targów adresowanych zarówno do uczniów, jak i osób dorosłych.
Stwarzamy tę możliwość poznania w jednym czasie, w jednym miejscu, jeszcze przed maturą, by młodzież mogła się zapoznać, jakie ewentualnie w przyszłości wybrać kierunki kształcenia, czy jakie kierunki dadzą tej młodzieży szansę zatrudnienia po ukończeniu szkół. Obserwujemy to właśnie, że młodzi ludzie, którzy w zdecydowanej większości kończą kierunki humanistyczne, szukają pracy i szukają jej dłużej. Chcielibyśmy, aby młodzież próbowała szukać zawodów technicznych, bo na to jest duże zapotrzebowanie, czyli politechniczne kierunki, które pozwalają znaleźć zatrudnienie w szeroko rozumianym budownictwie, z uprawnieniami oczywiście w późniejszym etapie, ale przy budowie.
Tegoroczne targi informacji zawodowej i wolontariatu odbyły się w ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery, którego pomysłodawcą jest Stowarzyszenie Doradców Szkolnych i Zawodowych Rzeczypospolitej Polskiej. 17 października w sali gimnastycznej hali Morris przy ulicy Odległej w Chorzowie odbyły się pierwsze zajęcia piątej edycji kursu Samoobrona dla kobiet. Zajęcia mają na celu obalić powszechne przekonanie, że kobiety są słabsze fizycznie od mężczyzn. Instruktorzy starają się nauczyć uczestniczki kursu umiejętności rozpoznawania sytuacji niebezpiecznych, stosowania podstawowych technik samoobrony oraz umiejętności udzielania pierwszej pomocy.
Są te sytuacje, kiedy kobiety muszą się bronić, kiedy są zagrożone. Są kobiety, które po raz któryś przychodzą z poprzedniej edycji na następną edycję, co może świadczyć, że jednak jest to dla nich atrakcyjne.
Organizatorami samoobrony dla kobiet są Komenda Miejska Policji w Chorzowie oraz Wydział Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta. Zapytaliśmy uczestniczki kursu, jak oceniają tego typu zajęcia.
Przede wszystkim może to dodać na pewno dużo takiej odwagi kobietom. Tym bardziej, że dzisiaj często na przykład ja, studentka, wracam późno z zajęć.
Na pewno pomoże mi to zachować jakieś takie bezpieczne podejście, chodząc wieczorem, w ciągu dnia, wcześnie rano. No i na pewno zwiększy moje poczucie bezpieczeństwa, że moje umiejętności w tym zakresie będą większe. Do tej pory metodą obrony była ucieczka.
Zajęcia będą odbywać się w środy i piątki od godziny 17 do 18:30 i potrwają do 7 grudnia.
W ostatni weekend na strzelnicy MJ w Parku Śląskim odbył się międzynarodowy turniej o Puchar Śląska w strzelectwie pneumatycznym dla osób niewidomych i słabowidzących. W zawodach wzięli udział zawodnicy z Austrii i Polski. Jak to możliwe, że osoby niewidome mogą brać udział w zawodach strzeleckich? Karabin jest identyczny jak w strzelectwie sportowym. Różni się jedynie lunetą.
Nie ma tutaj zwykłej lunety optycznej, którą się mierzy za pomocą oczu. Tutaj jest luneta przetwarzająca natężenie światła na natężenie dźwięku. Zawodnicy niewidomi i niedowidzący celują za pomocą uszu. Musi być wtedy całkowita cisza i w momencie, kiedy wyłapuje zawodnik najwyższe dźwięki, jest w okolicach centralnie tarczy, wtedy musi oddać strzał, wytrzymać ten strzał, żeby był pewny tego swojego centralnego punktu.
Wśród kilku osób całkowicie niewidomych był również zawodnik z Chorzowa, który zajął 9. miejsce.
Dla mnie w pewnym sensie sukces. Strzelam w sumie dopiero od roku, to są dopiero takie większe zawody moje, zdaje się trzecie albo nawet i czwarte. I z zawodów na zawody strzelam coraz więcej punktów. Wprawdzie zawodników dzisiaj było bardzo dużo i dziewiąte miejsce z tego wyniku, no ale to i tak jest mój sukces.
Turniej wygrał zawodnik z Austrii. Alba Chorzów przegrała z GTK Fluor Gliwice 72-79. Według trenera Soleckiego nie najlepsza postawa sędziego miała wpływ na końcowy wynik spotkania.
Prosiłem referenta obsad sędziowskich w Warszawie w PZ Koszu, żeby nam nie przysyłano sędziów z Wrocławia. Mimo wszystko się to stało. Mówię, drugi sędzia, nie mam ani jednego zastrzeżenia, mimo że mecz przegrałem. Z kolei to, co jego kolega odstawiał, to jest po prostu kabaret. Nie zagraliśmy wielkiego meczu, ale byliśmy dzisiaj zespołem w moim odczuciu na pewno nie gorszym, momentami lepszym od Gliwic i gdybyśmy zsumowali te punkty, które zabrał nam w ordynarny sposób sędzia, myślę, że byśmy paroma punktami ten mecz wygrali.
Chorzowianie po trzech meczach zajmują 9. miejsce w tabeli drugiej ligi grupy B. Prowadzi Pogoń Prudnik. Na kolejny mecz Alba wybierze się do Nysy Kłodzkiej na pojedynek z Doralem. Rekord Bielsko-Biała pokonał Clearex Chorzów 4-1. Bramkę w 15. minucie pierwszej połowy dla gospodarzy zdobył Radek Polasek. Chorzowianom udało się wyrównać wynik jeszcze w pierwszej części spotkania. W 20. minucie do bramki trafił Tomasz Lutecki. Druga połowa należała już tylko do Pawła Machury, gracza Rekordu. Pokonał on bramkarza Clearexu aż 3 razy.
Wszyscy mówili, że fajnie gramy, że punkty zdobywamy, gratulowali nam pozycji. My zdawaliśmy sobie sprawę, że mamy pewne niedociągnięcia, tak naprawdę sami nie wiedzieliśmy dokładnie, w jakim jesteśmy miejscu. Ten mecz miał nam to pokazać. No, pokazał, że jeszcze mamy parę słabości.
Zresztą nie powiem, no, nie mogę mieć większych pretensji do zawodników. Nie zagraliśmy złego spotkania w pierwszej połowie, mieliśmy swoje sytuacje, tak samo jak i Rekord.
Do siebie możemy mieć pretensje o pierwszą połowę, że nie wykorzystaliśmy tych sytuacji, bo tak naprawdę powinniśmy po tej pierwszej połowie prowadzić dwoma, trzema bramkami i ten mecz byłby spokojniejszy, a tak póki Paweł Machura nie przyłożył dwóch przedłużanych rzutów karnych, to jeszcze ta nerwówka była.
Mecz był bardzo, bardzo wyrównany, no a kluczem do meczu były dwa przedłużone rzuty karne niestety. Mieliśmy wynik na styku, piąty, szósty faul, gwizdany praktycznie na początku połowy nam załatwiło, ustawiło cały mecz. Dwa karne, dwa strzelone, przeciwnik nam odjechał, wycofaliśmy bramkarza, mieliśmy jeszcze swoje sytuacje, no ale niestety brakło skuteczności już w końcówce, aczkolwiek tak jak mówię, no pierwszych 5 minut drugiej połowy zdecydowało, kilka fauli od gwizdanych niepotrzebnie.
Z pozostałych wiadomości sportowych Ruch Chorzów przegrał na wyjeździe z Polonią Warszawa. Spotkanie zakończyło się wynikiem 2-1. Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejne wiadomości zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!